Znajdujemy się na ulicy Sudeckiej. Wykonamy skręt w prawo. Na co tutaj zwrócić uwagę? Znak stop, wiadomo, bezwzględne zatrzymanie pojazdu. I teraz tak, zatrzymanie pojazdu jest połączone tutaj z linią bezwzględnego zatrzymania, więc nie musimy się zatrzymać przed przejściem. Nie ma nikogo, więc nie zatrzymujemy przed przejściem. Tutaj przesuwamy pojazd do tego punktu wyznaczonego, który nam wyznacza linia bezwzględnego zatrzymania. Zatrzymujemy się na chwilę, na dosłownie kilka sekund. Upewniamy się, czy możemy ruszyć. I pamiętajmy, zawsze się zatrzymajmy, wtedy dopiero patrzymy. Bo często kursanci podjeżdżając już się rozglądają, sprawdzając, czy mogą jechać. Nie zatrzymując się, chcą uzyskać płynność jazdy i łamią przepisy, bo lekceważąc ten znak obowiązkowego zatrzymania się. Więc proponuję w pierwszej kolejności się zatrzymać, a później dopiero się rozglądać.